Po pierwsze, gratulacje oczywiście zwycięstwa, a druga sprawa, no dzisiaj mecz wizytówka Proligi, naprawdę na bardzo wysokim poziomie, bardzo duża intensywność, więc chyba wygrana podwójnie dzisiaj cieszy, co, prawda?
Tak jest, naprawdę tak. Cieszymy się bardzo.
No to o meczu. No tak naprawdę wszystko odbywało się na styku. Myślisz, co dla was, dla ciebie było kluczowe, patrząc z perspektywy ławki rezerwowych?
Mogę powiedzieć tak, że najlepszym jest to, że dobrze walczyliśmy dzisiaj, robiliśmy to do końca i no, chyba przez to dokonaliśmy ten wynik, który mamy dzisiaj.
No nie, tak jak mówisz, nie odstępowaliście rywala na krok, bardzo dobrze doskakiwaliście dzisiaj do rywala. No i też to się potem przekładało, bo łatwe przechwyty, gdzieś tych sytuacji mieliście dużo. No ale też nie da się ukryć, że skuteczności dzisiaj trochę wam brakowało, bo tych goli mogło wpaść dużo więcej i może uniknęlibyście też nerwowości w końcówce.
No tak, ale raczej to przez to, że mamy dużą ilość nowych zawodników i no jeszcze musimy trochę sobie pograć razem, <laughs> nie wiem, i będzie to już może na innym poziomie trochę, mam na to nadzieję później.
Tak poza ligą też trenujecie gdzieś, spotykacie się?
Tak, oczywiście mamy dwa treningi w tygodniu, no i w sumie tak.
Teraz już ten skład się stabilizuje, czy ciągle szukacie jeszcze ludzi? Bo widać też, że no jest was dużo, jest naprawdę, no macie kim grać.
Tak. <clears throat> No w sumie jeszcze potrzebujemy trochę czasu, żeby ustalić jakoś wszystko. No ale myślę, że już jesteśmy blisko tego zespołu, o którym można marzyć.
Już na początku sezonu rozmawiałem z wami, rozmawiałem z Pawłem i pytałem o jaki jest cel wasz na ten sezon. No mieliście wygrywać, przede wszystkim wygrywać mecze, dojść do tej ekstraklasy i w ekstraklasie osiągnąć jak najlepszy rezultat. To dzisiaj pierwszy krok, bardzo ważny, bardzo ważne zwycięstwo. Cel zostaje, gracie o pełną pulę, o złoto?
Mamy nadzieję na to, spróbujemy.